Historia, która myślę, że może przestrzec wielu inwestorów, ale też i osoby prywatne, które myślą o tym, jak wybudować dom i przede wszystkim nie stracić. W celu podłączenia i przyłącza, konkretnie była to woda, jeden z sąsiadów, no, przez którego działkę przechodziła sieć wodociągowa, zażyczył sobie, i tutaj jest dosyć ciekawa rzecz, miliona złotych za dwa metry przekopania jego działki. Na dzisiejszym odcinku opowiem Wam, w jaki sposób zabezpieczyć się przed takimi praktykami. No i powiem Wam też, z jakimi kosztami trzeba się liczyć w zakresie wykonania przyłączy wodociągowej, kanalizacji sanitarnej, deszczowej, ale też i kosztami związanymi z przyłączem chociażby prądu. Uwaga, jeżeli kupujesz działkę z pozwoleniem na budowę i podpisanymi umowami przyłączeniowymi, to sprawdź sobie dwie rzeczy. Jedna to, czy zostało to opłacone, bo może się okazać, że są to dodatkowe koszty, które jakoś przypadkiem sprzedający je pominął. A drugi temat to termin, w jakim jest zadeklarowany odbiór mediów. Dlaczego? Bo gestor ma możliwość nałożyć na ciebie karę w wysokości kosztu przyłączenia i nie opłaty przyłączeniowej, a nawet łącznych kosztów jego wytworzenia. Rozpoczynając przygodę z nieruchomościami, a konkretnie z analizą gruntu pod swój wymarzony dom, czy konkretnie swoją inwestycję deweloperską, jednym z najważniejszych elementów jest sprawdzenie dostępu mediów. Oczywiście oprócz miejscowych planów, oprócz warunków zabudowy, oprócz klasy gruntu, o tym myślę, że szerzej w innych odcinkach. Istotą jest sprawdzenie sobie mediów i tak naprawdę te media to jest bardzo, ale to bardzo szeroki temat. Elementy, które trzeba sprawdzić, to przede wszystkim pięć przyłączy, z których będziemy prawdopodobnie korzystać. Oczywiście, jeżeli są w obrębie działki. Po pierwsze, instalacja czy sieć przywodociągowa. To jest dosyć kluczowe. Oczywiście zastąpić można to w razie czego przyłączem w postaci studni, ale jeżeli istnieje możliwość przyłączenia się do sieci miejskiej, no to myślę, że jest to najlepsze przede wszystkim w postaci przyszłego użytkowania rozwiązaniem. Kolejne to kanalizacja sanitarna. Oczywiście też istnieją alternatywy dla kanalizacji miejskiej w postaci chociażby przydomowych osadników, oczyszczalni ścieków przydomowych, ale jest to troszeczkę kłopotliwe rozwiązanie. Stąd też na mapie warto poszukać, w którym miejscu i czy jest kanalizacja, a co jeszcze trzeba sprawdzić w tym zakresie, o tym za chwilkę. Następny element to kanalizacja deszczowa. Jeżeli budujemy domek jednorodzinny, pamiętajcie, że istnieje możliwość rozsączania powierzchniowo po terenie takiej wody. Są też studnie chłonne, tych rozwiązań jest też parę, z tym jednak, że warto sprawdzić, czy istnieje możliwość podłączenia się, bo tak naprawdę jest to dosyć wygodne później, no i też dużo, dużo tańsze w odniesieniu do tych alternatywnych rozwiązań. Kolejnym y, przyłączem, które musi się pojawić, oczywiście teoretycznie musi, bo prawda jest taka, że dzisiaj można wybudować budynek, który może być stuprocentowo odcięty od, od mediów, aczkolwiek myślę, że w tym odcinku nie będziemy o tym rozmawiać. To jest temat prądu, tak? W którym miejscu znajduje się jakaś, jakiś najbliższy przyłącz, jakaś najbliższa sieć, z której będziemy mogli uzyskać warunki przyłączeniowe. Może okazać się, że warunkiem przyłączeniowym będzie może wybudowanie stacji trafo, a może po prostu przyłącz bezpośrednio od stacji trafo. Tutaj będziemy, myślę, że rozpatrywać temat długości przyłącza, ale też i kłopotów, które z tym się wiążą, chociażby praw dysponowania nieruchomością na cele budowlane. Temat gazu to dość dosyć kontrowersyjny temat, zwłaszcza dlatego, że od dobrych dwóch lat istnieją problemy z uzyskaniem warunków przyłączeniowych. I tak jak do budynków wielorodzinnych, czy do budynków w zwartej zabudowie, czytaj jakiś tam zespół szeregówek, zespół bliźniaków, czy kompleks budynków jednorodzinnych, ale jednak stanowiący kompleks, istnieje możliwość uzyskania warunków przyłączeniowych. Tak w przypadku domków jednorodzinnych niestety robi się troszeczkę kłopot, ponieważ cały czas wysyłają nam o braku uzasadnienia ekonomicznego w zakresie potrzeby ich przyłączenia czy ich dostarczenia gazu bezpośrednio do waszej nieruchomości. Następnym tematem, który myślę, że warto sprawdzić, jest, słuchajcie, internet. Oczywiście alternatywą internetu jest wszystko, co się dzieje satelitarnie, czytaj na przykład Starlink. Pamiętajcie też, że jeżeli inwestujecie w budynek, który będzie na sprzedaż i będziecie deweloperem, to macie obowiązek wykonania przyłącza internetowego. No i tutaj się robi trochę, trochę kłopot. Tak samo dotyczy to chociażby telewizji kablowej, bądź zastąpione często rozwiązaniem telewizji naziemnej. A gdzie sprawdzić w ogóle, gdzie znajdują się media, przyłącza najbliższe, do których się będziemy podłączać? Oczywiście wynikać miejsca będą z warunków przyłączeniowych, ale na geoportalu możemy zobaczyć i przekroje, i miejsca, i działki, przez które możemy przejść. I co ważne, warto by było nie poruszać się tylko po geoportalu krajowym, ale również też i lokalnym. Ma więcej informacji, więcej danych, więcej szczegółów, które w wielu przypadkach są naprawdę bardzo, ale to bardzo pomocne. Miejsce przyłączenia i trasa przebiegu mediów. I zróbmy sobie taki przykład. Jeżeli mamy sieć, do której mamy się podłączać, na przykład w tym miejscu, oczywiście hipotetycznie to rysuję, żeby, żeby można było to zaprezentować, a nasza inwestycja będzie realizowana na tej działce i załóżmy, że jest to budynek jednorodzinny nawet, to pamiętajcie, że musicie uzyskać prawo dysponowania nieruchomością na cele budowlane przez wszystkie działki przez które będzie przechodzić wasz przyłącz bądź sieć. Dlaczego? Bo załóżmy, że trasa przebiegu będzie przechodzić przez te trzy działki. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, tak? To u tego właściciela, u tego, ale również i u tego właściciela musimy zawitać i musimy uzyskać właśnie zgodę przejścia w teren. Rozwiązania, jakie się pojawiają, to takie, by uzyskiwać zgodę przede wszystkim notarialnie, najlepiej w formie służebności. Oczywiście może ona mieć zgodę na zasadzie zgody cywilnoprawnej. Pamiętajcie też, że w przypadku właśnie cywilnoprawnej zawsze można rozwiązać tą umowę. W przypadku służebności jest to trudniejsze, ale też możliwe. No ile sąsiad może sobie krzyknąć? Znałem sytuację, gdzie były to kwoty w tysiącach złotych, ale też i set tysiącach złotych. W każdym bądź razie, reasumując, do każdego sąsiada musicie zawitać i uzyskać prawo wejścia w teren, oczywiście z warunkiem przywrócenia terenu do stanu sprzed jego wejścia. I pamiętajcie, że prawo dysponowania nieruchomością na cele budowlane dotyczy wszystkich mediów na wszystkich działkach, przez które przebiega przyłącz. I nie łudźcie się, że zakład energetyczny czy zakład gazowniczy ma to w swoim zakresie obowiązków, bo jeżeli jest formuła zaprojektuj, wykonaj, to teoretycznie oni będą uzyskiwać takie zgody. W praktyce jak to wygląda? Jest to najczęściej jeden z głównych powodów, dla którego wykonanie tych przyłączy jest odsuwane w czasie, ponieważ właśnie architekci czy projektanci nie są w stanie uzyskać zgód wejścia w teren. I piszą, że ze względu na brak uzyskania prawa dysponowania nieruchomości na cele budowlane przesuwają termin przyłączenia o kolejne sześć miesięcy. Czy możecie się z tym nie zgodzić? No, z doświadczenia Wam powiem, że móc możecie, tylko nic to nie da, ponieważ małymi gwiazdkami w tej umowie jest zapisany taki, um, taki paragraf, który mówi jednoznacznie: jeżeli się nie zgodzicie na przesunięcie, możecie rozwiązać tą umowę. Tylko co Wam z rozwiązania tej umowy, jak prądu czy gazu, po prostu nie będziecie mieć na swojej inwestycji. Jak już przeanalizujecie sobie miejsce, w którym będziecie się przyłączać do danej sieci, bardzo istotną jest posiadanie wiedzy, kto płaci i za co. To jest dosyć ważna rzecz, ponieważ nie wszystko w stu procentach jest przekładane na inwestora. W przypadku wodociągów, kanalizacji sanitarnej, kanalizacji deszczowej, pamiętajcie, że to wy w stu procentach zapłacicie za ten przyłącz. Oczywiście istnieją możliwości rozliczenia tych przyłączy czy sieci, z tym jednak, że nie każde miejskie przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji będzie chciało to odkupić. Najczęściej dają warunki, w których wskazują, że istnieje możliwość podłączenia pod warunkiem przekazania tego, co wy wybudujecie, na majątek właśnie gestora. A teraz ile to kosztuje? Skupmy się może na wodzie. Pamiętajcie też, że występuje najczęściej w czterech przekrojach: F I trzydzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć i sto dwadzieścia. Może jest tego pięć, nie cztery. I zacznijmy może od konkretnej wyceny, która jest aktualna z dwa tysiące dwudziestego piątego roku na cele mojej aktualnie realizowanej inwestycji, więc, więc jest to bardzo, że tak powiem, rynkowa wartość, którą warto sprawdzić, a może nawet i porównać. F I trzydzieści dwa, cena między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt złotych. To z takimi kosztami trzeba się tutaj liczyć. Pamiętajcie też, że do budynków mało kiedy dostaniecie warunki przyłączeniowe z tak cienkiej rurki. F I sześćdziesiąt trzy. Tutaj ceny oscylują na poziomie dwieście a trzysta pięćdziesiąt złotych. Dlaczego taka różnica? Otóż w różnych regionach można się spotkać z różną ceną. I co ciekawe, nie materiałów, a kosztów usług. Kolejny przekrój to przekrój y, sieci na poziomie F I dziewięćdziesiąt. To jeżeli już realizujecie jakieś szeregówki, może bliźniaki, najprawdopodobniej trzeba szukać właśnie tego przekroju. I cena metra bieżącego oscyluje w granicach trzysta pięćdziesiąt złotych a pięćset złotych. A w przypadku, kiedy mamy do czynienia z już budową sieci, może przyłączy o przekroju F I sto dziesięć, sto dwadzieścia, należy liczyć się z kosztem na poziomie nawet sześćset siedemset złotych za metr bieżący. W przypadku, kiedy realizujecie budynki wielorodzinne, duże kompleksy, zespoły budynków, liczcie się, no niestety, z tą najwyższą wartością. Pamiętajcie, żeby sprawdzić, w jakiej odległości od działki właśnie gestor dysponuje takimi mediami, bo może się okazać, idąc dalej w naszym, w naszym sprawdzaniu, że będziemy musieli wykonać tych odległości naprawdę dużo, dużo więcej. Wydawałoby się, że to wszystkie koszty, ale jednak nie. Pamiętajcie, że jeszcze musi się pojawić do tego projekt. Koszt takiego projektu waha się między tysiąc pięćset, dwa tysiące do trzech i pół tysiąca złotych. No i tylko czy projekt? Oczywiście nie. Jeszcze muszą się pojawić uzgodnienia i to jest cena w granicach od siedmiuset złotych do tysiąca pięciuset, a czasami nawet i do trzech tysięcy złotych. I wydawałoby się, że to jest w miarę wszystko, jednak dalej nie, ponieważ jeszcze są opłaty za wodomierz i skrzynki i tutaj też cena w granicach trzysta tysięcy złotych. Jak to wszystko zsumujemy, w zależności od odległości, do, od której mamy się podłączać, może okazać się, że przyłącz wody do domu jednorodzinnego może kosztować nawet i sto tysięcy złotych. Myślę też, że nie ma co straszyć, bo średni koszt do budynku jednorodzinnego przy założeniu, że przyłącz ma długość dziesięć metrów, to mniej więcej wartość około od czterech tysięcy do siedmiu, ośmiu tysięcy złotych. Z takimi kosztami trzeba się liczyć. Pamiętajcie, że Może pojawić się różnego rodzaju warunki gruntowe, które mogą nam zwiększyć dużo koszt wykonania przyłączy wodociągowej, ale również kanalizacji sanitarnej bądź kanalizacji deszczowej. Kanalizacja sanitarna, czyli rozwiązanie, by nie stosować szamb czy przydomowych oczyszczalni ścieków. Najczęściej na mapach w zakresie kanalizacji sanitarnych spotkacie się z przekrojami, które myślę, że mogą być dla budynków jednorodzinnych na pewno wystarczające, a w przypadku wielorodzinnych wręcz obowiązkowe. Kanalizacja sanitarna, czyli F I sto sześćdziesiąt, F I dwieście, F I dwieście pięćdziesiąt. Spokojnie do tych przekrojów jesteście w stanie się podłączyć, oczywiście pod warunkiem, że dostaniecie warunki przyłączeniowe właśnie do tych miejsc. Ile to kosztuje? I w tym przypadku odniosę się konkretnie znowu do wyceny. F I sto sześćdziesiąt to kwota w wartości mniej więcej pięćset złotych metr bieżący, F I dwieście w granicach sześciuset złotych i w przypadku F I dwieście pięćdziesiąt już się podchodzimy pod siedem stówek. Wszystkie te ceny, pamiętajcie, że są też podane przy założeniach, że warunki gruntowe są warunkami prostymi. Może wyjść wiele sytuacji, w których nagle będzie obsypywać Wam się ziemia, w których będziecie mieć słabą geologię, może nie prostą w ten sposób, która Wam zdewastuje tak naprawdę te przyłącza. I z mojej historii, którą miałem, to niestety bądź stety okazało się, że mogę podłączyć się do kanalizacji deszczowej, ale na takiej, która była na głębokości czterech metrów w dół. I musieliśmy wykonywać odpowiednie zabezpieczenie wykopów, które nas kosztowały kilkaset tysięcy złotych, tam było dokładnie sto sześćdziesiąt tysięcy złotych i te wszystkie nasze analizy początkowe okazały się nic nie warte, bo jak żeśmy zaczęli kopać, a robiąc geologię wcale to nie wyszło nawet w tym dokumencie, okazało się, że bardzo, ale to bardzo musimy do tego dołożyć. Dodatkowe koszta w przypadku kanalizacji sanitarnej to oczywiście temat związany z projektem i uzgodnieniami. Tak jak w przypadku wody, myślę, że warto tutaj szacować te koszty na poziomie kilku tysięcy złotych. Myślę, że gdzieś w granicach trzech a czterech tysięcy. Kanalizacja deszczowa. W odniesieniu do kanalizacji deszczowej myślę, że tutaj trzeba się liczyć z bardzo podobnymi kosztami jak w przypadku kanalizacji sanitarnej, więc ten przedział kilkuset złotych, czyli przedział w granicach od pięciuset złotych do siedmiuset złotych, warto oszacować właśnie na tym poziomie. Wcale nie wychodzić poza bariery kanalizacji sanitarnej, więc można troszeczkę sobie pomnożyć tą wartość, oczywiście jeżeli jest taka potrzeba.
Przyłącz prądu. W jakich kosztach trzeba się liczyć, realizując taki budynek? I tutaj bardzo dużo zależy od długości przyłącza. Jeżeli mamy do dwustu metrów bieżących, to mamy opłatę przyłączeniową i w zależności od mocy, jaką projektujemy do przyłącza, jest to wartość w granicach tysiąca ośmiuset złotych a trzech tysięcy złotych. Najczęstsza moc przyłączeniowa do budynku to wartość około czternastu kilowatów, ale jeżeli chcemy zastosować pompy ciepła, jakąś klimatyzację, a może nawet chcecie zrobić może sobie saunę bądź pompy ciepła do basenu zewnętrznego, wewnętrznego, to tutaj raczej bliżej idziemy tych dwudziestu kilowatów, a nawet realizowałem takie budynki jednorodzinne o mocy przyłączeniowej na poziomie trzydziestu dwóch kilowatów. Ale pamiętajcie, że jeżeli przyłącz jest dłuższy niż dwieście metrów, to za każdy metr dodatkowy zapłacicie. Ile? W granicach trzydziestu trzech złotych do trzydziestu siedmiu złotych. I tutaj nie ma przelewek, ta opłata jest związana tylko z dwustoma metrami i wtedy te dwieście metrów jest w cenie przyłącza. Niestety każdy dodatkowy metr to dodatkowa kasa. W przypadku prądu pamiętajcie, że troszkę inaczej wygląda temat projektowania i trochę inaczej wygląda temat opłacania i wykonania. Tutaj nie jak w przypadku wody macie do czynienia z samą realizacją, tylko się to zleca. Najczęściej stosowane rozwiązanie, jakie pojawia się w zakładach energetycznych, to oczywiście zaprojektuj, wykonaj, ale w stu procentach się to zleca do zakładów. Istnieje też możliwość, gdzie samemu projektujemy i sprzedajemy im projekt, bądź nawet i cały przyłącz. O tym się mówi bardzo rzadko, jest to bardzo celowe zagranie, ponieważ jest im wygodniej uzyskać zaprojektuj, wykonaj, niż odkupywać, robić wyceny i tak dalej projektów czy samych przyłączy. Ale jeżeli macie terminy, a niestety dzisiejsze terminy na uzyskanie przyłącza prądu to w granicach nawet osiemnastu miesięcy i chcecie przyspieszyć ten proces, to właśnie jest to jedyna droga, by samemu zaprojektować, samemu wykonać i sprzedać to do gestora. I teraz uważajcie, jeżeli realizujecie kompleks budynków szeregowych, nawet bliźniaczych, a już na pewno budynków wielorodzinnych, to sprawdźcie sobie, gdzie jest najbliższa stacja. To, że przez waszą działkę przechodzi jakaś sieć napowietrzna najczęściej, bądź nawet i kablowa, to wcale nie znaczy, że możecie się do niej podłączyć. I tutaj szukamy na mapach konkretnie najbliższej stacji trafo.
Gaz. Celowo się uśmiechnąłem, bo nie ukrywam, że to jest jeden z tematów, który teraz ma dosyć dużo znaczenia, ponieważ składając o warunki przyłączeniowe na gaz, najczęściej obecnie dostaje się odmowę. I oczywiście wpisane jest, że jest to ekonomicznie nieuzasadnione dla gestora. Jakie koszty? Przede wszystkim, jeżeli mamy do czynienia z przyłączeniem od, w odległości piętnastu metrów, koszt przyłączeniowy do budynku jednorodzinnych to między trzy tysiące a trzy tysiące osiemset. To, tak, to jest cena rynkowa w Rzeszowie. Myślę, że w wielu innych miastach raczej wygląda to bardzo podobnie i nie trzeba liczyć się tutaj z dużą różnicą, ponieważ jest to w pewnym stopniu ograniczony dostawca, nie mówiąc monopolista. I pamiętajcie, jeżeli macie więcej niż piętnaście metrów, to trzeba się liczyć z kwotą za każdy metr bieżący na poziomie stu dwudziestu do stu trzydziestu złotych. Więc robiąc sobie taką analizę, sprawdzamy odległość, odejmujemy piętnaście metrów razy sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych. To taki dodatkowy koszt, który może się jednak pojawić w waszym przypadku. Teraz najczęściej w przypadku odmowy przyłączenia gazu rozwiązaniem do grzania domu jest oczywiście temat dotyczący pomp ciepła. No, ja z moich doświadczeń wiem, że jeżeli nie jest wsparta fotowoltaiką taka pompa ciepła, to te koszty wcale nie są takie dużo niższe niż w przypadku gazu. Ale oczywiście, jeżeli istnieje możliwość podłączenia fotowoltaiki, to koszt utrzymania później takiej instalacji i grzania rocznego to może sięgnąć nawet kilkuset złotych. Sięgnąć, a tak naprawdę może stanowić zaledwie kilkaset złotych. A jeżeli jesteś osobą indywidualną, pamiętaj, że są dofinansowania w postaci programów Mój Prąd i programu Czyste Powietrze, które nawet do dwustu tysięcy dają możliwość uzyskania środków właśnie na te cele. O, niestety, w przypadku, kiedy jesteś inwestorem, nie możesz skorzystać z tych programów, ale twój klient może skorzystać z tych programów. No i to jest oczywiście jedna z optymalizacji, którą można wprowadzić, realizując swoją inwestycję deweloperską. Internet. Jeżeli u Was na działce pojawiają się na mapach sieci bądź przyłącza internetowe, bardzo istotną rzeczą jest sprawdzenie w ogóle, kogo one są, ponieważ tych operatorów jest dosyć sporo i nie wiadomo, do kogo występować o warunki przyłączeniowe. Oczywiście słyszałem o takich rozwiązaniach albo taką historię, gdzie koparka przypadkiem realizując ogrodzenie uszkodziła taki, taki kabel. No i efektem tego było szybkie zgłoszenie się właściciela, ponieważ odcięło ileś budynków od internetu. Nie, oczywiście nie praktykuję tego, ale słyszałem, że takie historie mają miejsce. Koszt. I tu Was zaskoczę, bo koszt czasami może być zerowy. Totalnie zero. Dlaczego? Jeżeli przyłączacie albo chcecie przyłączyć zespół budynków, to często, gęsto ci operatorzy aż się sami proszą o to, żeby podłączyć się albo móc sprzedawać swój internet do przyszłych właścicieli, mieszkańców danego bloku. Deweloper zaś ma obowiązek wykonać sieć wewnętrzną albo dać możliwość podłączenia bezpośrednio od granicy działki czy miejsca przyłączenia przez operatora do danego mieszkania. No i też są rozwiązania oczywiście, w których to dany operator wykona taką sieć wewnętrzną, której to często właścicielem tej sieci jest operator, więc on go wykonuje, realizuje i później ma to na własnym majątku. Podsumowując, koszty łączne wykonania przyłączy do działki. Przy założeniu, że wykonujemy przyłącz wodociągowy, kanalizacji sanitarnej, kanalizacji deszczowej, prądu, gazu, myślę, że warto szacować koszt na poziomie od dwudziestu tysięcy do dwudziestu pięciu tysięcy. Przy założeniu, i to jest dosyć ważne, przy założeniu, że nie przekraczają one długości, które są włożone w zakresy przyłączeniowe. A teraz dla tych, którzy pewnie zhejtują to, że te dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy to jest za dużo. Oczywiście istnieje możliwość zrobienia tego za pięć tysięcy złotych, to tak, żeby była jasność. E, połowienie na fakturę przez ludzi, którzy nie mają uprawnień i samemu realizując, po czym fi- fizycznie i faktycznie koszty papierów i legalizacji będą tak duże, że głowa boli. A dla tych, którzy myślą, że to są niedoszacowane wartości, to śmiało mogę powiedzieć, że tak, spotkałem takie przypadki, gdzie przyłącza do działki kosztowały nawet i sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wiem, absurdalne, ale niektóre magistrale, do których trzeba było się połączyć, były tak duże, albo pojawiały się różnego rodzaju przepompownie, na przykład do kanalizacji sanitarnej, ale też i deszczowej, albo zbiorniki retencyjne, które opanowywały ilość zrzucanej wody z dachów czy z działki, no i tak podbijały koszty przyłącza, że są to wartości na właśnie na poziomie, którym wspomniałem. A jeśli chcesz uzyskać więcej informacji w zakresie właśnie kosztów budowy domu i ukrytych kosztów, to zapraszam na odcinek z Kacprem Krawczakiem. Do zobaczenia.